Witam pasjonatów akwarystyki morskiej, z tej strony Rafał. Na samym początku standardowo chciałbym Wam podziękować tutaj za komentarze, za subskrypcję przede wszystkim tutaj mojego kanału. Także tak jak wcześniej wspominałem, będziemy go tutaj dalej rozwijać i myślę, że artykuły, filmy, które tutaj będę przedstawiał, będą ciekawe i będą tutaj dla Was inspirujące. Długo się zastanawiałem, co wstawić w kolejnym odcinku. I powiem szczerze, że rozwiązanie przyszło tutaj samo. Nieoczekiwanie. No dla mnie może tak średnio nieoczekiwanie. Porozmawiamy dzisiaj o metodzie Ballinga, w jaki sposób ja to stosuję u siebie. No i jakie miałem przez to w sumie niewielkie problemy, ale coś zaczęło się dziać tutaj w zeszłym tygodniu. Także zapraszam. Witam moi drodzy tutaj ponownie, z tej strony Rafał. No to dzisiaj, tak jak wcześniej wspomniałem, porozmawiamy sobie o ballingu. Co tutaj stosuję, w jakich dawkach, generalnie w jakiej firmy. To tak, może zacznę od samego początku. No po co ten balling jest tutaj potrzebny do tego mojego zbiornika? No generalnie, jak wiecie, korale pobierają sporą ilość mikro i makro elementów tutaj z wody, no, które musimy dostarczać w sposób sztuczny. Chodzi przede wszystkim o wapń, o magnez, tutaj jeżeli chodzi o mikroskładniki, no to jod, stront i inne pierwiastki tutaj śladowe. Generalnie jeżeli chodzi o sposób dodawania, no dawniej przy mniejszych pojemnościach, na przykład jak miałem Reef Maxa, nie stosowałem tutaj pomp dozujących, sprawa była bardzo prosta. Dodawałem tutaj raz czy dwa razy dziennie tutaj strzykawką paręnaście mililitrów danego płynu, w zależności od tego, czy to miało być KH, czy CA, wapń, magnez generalnie. Także było to dość proste, ta konsumpcja koralowców nie była tutaj duża. W większości przypadków miałem koralowce miękkie oraz LPS-y. SPS-ów dużo, dużo nie miałem. No, sytuacja diametralnie się zmieniła, gdy zacząłem tutaj, gdy założyłem ten nowy zbiornik i gdy zacząłem tutaj wsadzać generalnie koralowce twarde, SPS-y. Także no, koralowce twarde, no, budując tutaj swój szkielet wapienny, tutaj myślę, że najwięcej wyciągają z wody makro i mikroskładników, co można w prosty sposób tutaj było zbadać za pomocą konsumpcji tych mikro i makroskładników. To tak, no może zacznę od samego początku, co tutaj stosuję, jeżeli chodzi o Ballinga. No stosuję pompę, może pokażę generalnie, jak to wygląda. No to teraz pokażę Wam, jak to u mnie wygląda, jeżeli chodzi o pompę dozującą. Wykorzystuję produkt z firmy Aquatrend, trzy głowice, bardzo fajny produkt, bardzo fajna pompa, nigdy mnie tutaj nie zawiodła, nie miałem z nią nigdy problemów, nie wiem, że zacinała się czy przelewała dany płyn. W tej chwili w użyciu mam dwie głowice, generalnie mam trzy głowice w użyciu, aczkolwiek skończył mi się pokarm dla SPS-ów w formie płynnej, dlatego muszę go zamówić i wtedy podłączam tą trzecią głowicę i ten pokarm jest dozowany do baniaka. Jeżeli chodzi o, co mogę o tej pompie jeszcze powiedzieć? No, fajna sprawa, że można do niej podłączyć czujnik temperatury, także możecie poczytać w internecie. Czujnik temperatury oraz można podłączyć też sondę pH. Też super, super sprawa. Tutaj na bieżąco można monitorować zakres, który jest u Was. Na podstawie pomiarów można określić, czy ta woda jest ok, temperatura i pH, kwasowość, zasadowość jest też odpowiednia w tej wodzie. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi o płyny, które tutaj dozuję, od samego początku wykorzystuję z firmy ATI. Dawniej to były te takie standardowe butelki jednolitrowe. Tam były trzy butelki, wchodziły w ten cały zestaw. Dwie butelki były z płynami, jedna butelka była z proszkiem. No i trzeba było to rozmieszać, ten proszek oraz tą wodę w odpowiednich proporcjach. Tam było chyba 9 litrów wody Rodi na litry tych płynów po każdej butelce oraz 9,5 litra wody Rodi na tą zawartość tego proszku KH, która była w tej trzeciej butelce. No i wychodziło po 10 litrów płynu, 3 butle po 10 litrów. Było to fajne generalnie, no ale jedna sprawa była taka, że trzeba było tutaj mieszać. Z płynami nie było problemu najmniejszego. Problem był czasami z tym proszkiem, szczególnie jeżeli to była, nie wiem, zima, ta woda Rodi była dość, dość zimna, no ten proszek nie chciał się za bardzo tutaj rozpuszczać. Aczkolwiek no, po jakimś czasie tutaj można było to rozpuścić i przygotować odpowiednie roztwory. Generalnie co zawierają te butelki? Tam w tamtym starszym systemie, znaczy starszym i teraźniejszym, bo tamte butelki są również cały czas w produkcji, można je kupić, nie ma najmniejszego problemu. Tam jedna butelka, no to było standardowe KH do podbijania, druga butelka to był magnes, wapń, przepraszam, trzecia butelka to był magnes. No oczywiście tam jakieś pierwiastki śladowe były również zawarte, aby to był kompleks. Fajnie to działało, koralowce naprawdę super, super rosły.
Byłem z tego bardzo zadowolony. Dozowanie było, ale właśnie o to się rozchodzi, że dozowanie było coraz większe. SPS-y generalnie rosły coraz, coraz bardziej. No i znowu ten niebieski, kurde, kolor, ale to zaraz, zaraz poprawimy. Wróćmy do tematu przewodniego tej pompy. Generalnie koralowce rosły, rozrastały się, ta konsumpcja była coraz większa. No i te płyny dość szybko schodziły, bo w pewnym momencie dochodziłem do ponad 200 ml z każdej butelki. Co łatwo policzyć, że taki jeden zakup tych trzech butelek i zrobienie roztworu starczało na około niecałe 50 dni. No w sumie dużo, niedużo, no aczkolwiek no, czas szybko, <laughs> szybko mija i trzeba było szybko tutaj zamawiać następną partię. No i od jakiegoś czasu pojawił się ten ATI Essential w wersji Pro. Pięciokrotnie bardziej skoncentrowane są te roztwory. Generalnie te butelki, one mają pojemność 2 litrów każda. No co można przeliczyć w bardzo prosty sposób, że dają tyle samo generalnie płynu, co standardowo poprzedni ten system tych butelek, trzech butelek po 10 litrów. Jeżeli się mylę, to tutaj mnie poprawcie, tutaj tak na szybko liczę. Także być może inaczej to wygląda, ale mi się wydaje, że to jest to samo. Co mogę powiedzieć? Z jednej strony to jest fajne rozwiązanie, ponieważ nie trzeba nic mieszać, dostajecie gotowe roztwory. To są dwie butelki, nie są trzy butelki jak są wcześniej, są dwie małe butelki. Dodatkowo można te butelki od razu podłączyć. Ja u siebie mam to zrobione w ten sposób, że mam otwory w nakrętkach tutaj porobione. Nie stosuję żadnych dodatkowych pojemników specjalnie do metody Ballinga. Po prostu podłączam, wymieniam tylko te nakrętki, podłączam te butelki. No i już odpowiednie dozowanie jest ustawione. Tak jak wcześniej wspominałem, te butle, ten roztwór, on jest pięciokrotnie bardziej skoncentrowany niż ten wcześniejszy. Czyli generalnie dozowanie by wynosiło 5 razy mniej niż w poprzednim systemie. No łatwo policzyć, że jak dawałem około 200 ml każdej butelki, z każdej butelki poprzedniego ATI, no w tej chwili daje około 40 ml. Daje około 40 ml. No w sumie dużo, niedużo, no jednak to jest no, bardzo skoncentrowany preparat. Nawet tutaj jak wylejecie kawałek, nawet wystarczy go wziąć w rękę ten płyn na palce, to widać, że to nie jest taki typowy płyn, że jednak to jest mega skoncentrowany. No, kwestia też rozpuszczania. Parę razy jak dostawałem te preparaty, szczególnie ten numer 1, Nie są one rozpuszczone, trochę czasu trzeba po prostu pomieszać, żeby było odpowiednio gładko, żeby w łatwy sposób ta pompa tutaj ciągnęła tą zawartość do akwarium. Co jest fajną rzeczą, jak widzicie, to są tylko dwie butelki. Jest jedna butelka, jest i druga. Także z tego, co producent pisze, w jednej butelce, na jednej butelce ustawia się KH, twardość węglanową. Druga butelka zawiera już miksa wapń plus magnez plus inne pierwiastki tutaj śladowe. Jak jest dokładnie, powiem szczerze, nie wiem. Szukałem w różnych opracowaniach w internecie. Nigdzie nie mogłem znaleźć dokładnego składu, co która butelka tutaj zawiera. Ale generalnie najważniejszą rzeczą tutaj dla Was jest to, że jak to ustawić. To jest myślę, że najbardziej istotne. No najważniejsze jest odpowiednia proporcja generalnie. Tutaj producent pisze, że na początku trzeba doprowadzić twardość węglanową w zbiorniku do 8 stopni KH. Dopiero wtedy można pomyśleć nad dozowaniem odpowiednim tych preparatów. Także jakie jest dokładne dozowanie, no to już musicie troszeczkę poczytać. Też Wam dokładnie nie powiem, z tego względu, że w każdym akwarium jest inne dozowanie. W każdym akwarium jest inne dozowanie. Podstawową sprawą jest właśnie złapanie tego odpowiedniego poziomu 8, tam około 8 kH. No i wtedy już sukcesywnie, dając odpowiednią dawkę, no trzeba praktycznie codziennie mierzyć, a może nawet, nie wiem, z 2 razy dziennie mierzyć po prostu twardość i na podstawie tego badać, czy tą dawkę trzeba zwiększać, czy nie. I na podstawie tej jednej dawki taką samą dawkę można zapodać z tej drugiej butelki. No ale, tu jest właśnie to ale, co mi wyskoczyło w tym tygodniu. U mnie nigdy dozowania na tych butelkach nie były takie same. Zawsze schodziło mi więcej KH niż, przepraszam, KH mi schodziło więcej, nie, schodziło mi z tej drugiej butelki, wapnia i magnezu, ponieważ zostawało mi automatycznie z jedynki tutaj płynu, który potem dolewałem, także dokładnie więcej schodziło mi magnezu i wapnia niż twardości tutaj węglanowej. No ale o co wcześniej wspomniałem, trochę zacząłem kombinować, bo przeczytałem w internecie, że w sumie z tych butelek powinno być dozowanie takie samo, co byłoby bardzo wygodne z tego względu, że zlatuje z jednej i z drugiej butelki taka sama, taka sama. Może tutaj nie będziemy cały czas pompy oglądać. O, no i na szczęście nie ma niebieskiego koloru.
Generalnie to byłoby bardzo wygodne, gdyby z jednej i z drugiej butelki schodziła taka sama ilość generalnie płynów. Po skończonej butelce od razu można byłoby wymienić butelkę jedną, drugą, nie trzeba byłoby się bawić z przelewaniem, jakby w jednej butelce zostało, czy w drugiej. Także chciałem trochę przykombinować. To u mnie ta różnica w tej konsumpcji nie była wielka, bo tam było między 5 a 7 ml. Więcej mi spadało z tej dwójki niż z tej jedynki generalnie. Także tutaj to nie była jakaś wielka różnica. No i gdzieś na początku zeszłego tygodnia mówię, a wyrównam na pompie to dozowanie. No i wszystko było fajnie przez parę dni. Do momentu, aż nie wiem, no kilka dni temu zacząłem obserwować koralowce. No i się zauważyłem, że troszkę mi tutaj może będzie widać seriatopory. Jak widzicie, o, tu będzie bardzo dobrze widać. Zaczęła mi schodzić w sumie w niewielkich ilościach na tych seriatoporach od spodu tkanka. Odsłaniany jest biały szkielet, jak widzicie. O, teraz widać. Odsłonięty jest biały, biały szkielet. O, i nawet teraz widać wyżej, że po tym szkielecie, po tych tkankach zapierdzielają, brzydko mówiąc, asteriny. Na samym początku byłem przekonany, że to, że ta tkanka schodzi z tych koralowców, no to, że to jest wina asterin, bo fakt faktem, ostatnio no troszkę mi się namnożyły w tym zbiorniku. Jakieś 2 lata temu miałem ostatni raz krewetkę harlekina na asteriny. Naprawdę polecam. Dla mnie, ja to będę chyba powtarzał bardzo długo, jest to największy chyba killer w zbiornikach morskich. Także na ten temat też można zrobić osobny film, tutaj pokazać, jak macie możliwość, możecie poobserwować w internecie, w jaki sposób ta krewetka wcina asteriny i inne rozgwiazdy. To jest w ogóle specjalista pokarmowy. Co ciekawe, no w przypadku włożenia jej do akwarium najczęściej, <laughs> tak jak w moim przypadku, najczęściej brała się za duże rozgwiazdy piaskowe, dopiero potem się brała za asteriny, także zwróćcie uwagę, jeżeli chcecie się pozbyć tutaj asterin, czy nie macie rozgwiazd piaskowych, bo możecie na drugi dzień zauważyć krewetkę, która siedzi i pałaszuje taką rozgwiazdę. Ale dobra, no to nie jest temat odcinka. No i właśnie przyuważyłem na seriatoporach te ubytki w tkance na samym dole. No i byłem przekonany, że Powodem są te asteriny, które siedzą. No i wrzuciłem linka na forum. No, osoby z wiele większym doświadczeniem tutaj ode mnie, jeżeli chodzi o rozgwiazdy, stwierdziły, że no to nie jest przyczyna, tylko to jest generalnie skutek, że te asteriny siedzą na tych seriatoporach i wpierdzielają tą tkankę. No i mówię, sprawdzę parametry wody w akwarium. No i sprawdzałem, no i wyszła przyczyna, dlaczego ta tkanka schodzi z tych seriatopor. No i się okazało, że przesadziłem z wyrównywaniem tych poziomów na pompie. No i okazało się, że wapń mi podskoczył do 490 na teście Aquaforestu, na teście Colombo 500, bo jeżeli robię czasami, może nie zawsze, testy jakichś bardzo ważnych makro i mikroskładników, no staram się podpierać dwoma testami, czy ten wynik jest wiarygodny albo zbliżony, bo parę razy mi się tutaj zdarzyło, że po prostu źle zrobiłem test, no i test był tutaj przekłamany. Dlatego większe jest prawdopodobieństwo zrobienia, mniejsze prawdopodobieństwo zrobienia błędu, jeżeli robi się dwa niezależne tutaj testy. I tak jak w przypadku właśnie tutaj wapnia z Aquaforestu 490, z Colombo mi wyszło 500. No już się trochę wystraszyłem. W sumie, bo u mnie zawartość wapnia to mniej więcej zawsze było 420-430. Zmierzyłem magnez. Ja zawsze miałem wysoki magnez w tym zbiorniku, bo on oscylował między 1450, 1400, 1500 czasami. No w tej chwili mi wyszło 1725. No to już jest no, przekroczona ta norma. No, w sumie to jest magnez i to też nie powinno mieć dużego wpływu, aczkolwiek ja staram się testy robić dość regularnie, bo mniej więcej raz na tydzień, albo nawet i częściej czasami. No i w zeszłym tygodniu no to było, nie wiem, 300 jednostek mniej. Także poziom może nie jest bardzo wysoki, ale ten skok jest tutaj bardzo wysoki, zastanawiający i przez to odbił się na kondycji SPS-ów, seriatopor. Właśnie to jest dziwne, dlaczego tylko seriatopory, bo na przykład zauważyłem, że te akropory premium, które tutaj mam, te choridy różnego rodzaju, no to one super się czują generalnie, bo tutaj patrzyłem ostatnio, no to przyrosty Naprawdę no widać w oczach, że one tutaj rosną. Widzę to przede wszystkim też po podstawkach, jak one oblewają tutaj te podstawki, no to praktycznie z dnia na dzień widzę, że tego jest coraz więcej. Także przy takich wysokich poziomach, no nigdy mi tak akropory nie rosły jak teraz. No na przykład tutaj, tak jak widzicie, one są naprawdę w super kondycji w tej chwili. No ale nie chodzi o to, żeby jeden koralowiec był w dobrej kondycji, drugi złej, także chodzi o to, żeby jakaś równowaga generalnie była w zbiorniku. Dlatego no, muszę no już w tym kierunku coś robię, aby obniżyć tutaj te poziomy wapnia i magnezu, no i wyregulować odpowiednio poziomy dawkowania balinga na pompie. No oczywiście, co jest bardzo istotne, nie można tego zrobić też bardzo szybko. Też nie można zejść, no można zejść szybko do poziomów tutaj wymaganych, ale może się to też odbić negatywnie na kondycji koralowców. Dlatego zmniejszyłem dawkowanie tak delikatnie. No i staram się, nie wiem, dwa razy dziennie robić testy rano, wieczorem i sprawdzać, jak to wygląda. No to schodzi tutaj pomału, schodzi, także myślę, że jak dojdę do wymaganych poziomów, to będzie ok. Spróbujemy wtedy ustabilizować tutaj te głowice, dozowanie na tych głowicach i będzie wszystko w porządku i te seriatopory tutaj odbiją, no ale jeżeli już nie odbiją, to po prostu, że będą dalej rosły, będą się rozwijały. Także z perspektywy właśnie metody Ballinga, no trzeba to stosować, no bo nie ma innej metody, znaczy są inne metody, można stosować reaktory wapnia, także tutaj to nie jest tak, że wy musicie lać Ballinga do akwarium, jest wiele innych metod. Ja wybrałem tą metodę, no jestem z niej zadowolony i myślę, że ona się tutaj sprawdza, no szczególnie w takich no dość niewielkich zbiornikach tutaj jak mój, no 300 litrów to nie jest dużo. Ok, moi drodzy, także no nie wiem, no tyle o metodzie Ballinga. Jeżeli macie jakieś pytania, no to piszcie w komentarzach. Zapraszam na nową stronę, tutaj, którą założyłem, Rainbow REEF. Także tam sukcesywnie też jakieś zdjęcia, filmiki staram się wklejać. Tutaj będę wklejał. No standardowo proszę o subskrybowanie tutaj kanału. Tutaj widzę, że tych subskrypcji jest coraz więcej. Także subskrybujcie. No tutaj będę starał się te odcinki. No tak się zastanawiałem, kiedy te odcinki wstawiać. Także no możemy się umówić, że to będzie piątek, no nie wiem, do godziny powiedzmy 20. Każdy odcinek, jeżeli chodzi o jakieś interesujące tematy, będę wstawiał. Będziecie mogli tutaj kliknąć, obejrzeć, skomentować, ewentualnie się zapytać. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, aby korale Wam puchły w baniakach, żeby wszystko dobrze, dobrze rosło. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Na razie. Cześć.